Każde życie jest cudem. Kampania, która dzisiaj startuje, jest nakierowana na to, aby wszyscy Polacy <laughs> zrozumieli, że aborcja jest nieporozumieniem, że odbieranie człowiekowi życia, dlatego że pojawia się w nieodpowiednim momencie, dlatego że jest diagnoza jakiejś choroby, wady genetycznej, to jest coś, z czym powinniśmy skończyć. Każdy człowiek ma prawo do życia. I to niezależnie od tego, czy jest zdrowy, chory, czy planowany, czy nieplanowany. W tej kampanii Każde życie jest cudem, którą można już od dziś oglądać na stronie www.cudżycia.pl, pokazujemy ponad 80 historii o rodzinach, których życie, świadectwo, radość życia mówią nam więcej niż niejedna teoria i które pokazują, że każde życie ma sens.
Dawano mi tylko 8 dni życia. I ja na tę chwilę mam 23 lata, już ponad. Staram się pokazać, że można, że przede wszystkim tak wyglądając, mając takie życie, mając taką niepełnosprawność i taką chorobę, która staje się czasami przeszkodą, można żyć, można być szczęśliwym i można normalnie funkcjonować w społeczeństwie, przejść przez całą edukację szkolną i potem realizować swoje pasje, tak jak ja obecnie.
Szymon w tym roku skończy 20 lat, urodził się jako nasze drugie dziecko. I kiedy Szymon podrastał, okazywało się coraz bardziej, że zaskakuje nas pozytywnie, że jest dużo lepiej niż od wielu ludzi słyszałam. I postanowiliśmy wtedy, że założymy rodzinę zastępczą, zawodową rodzinę zastępczą, która przyjmie też dziecko niepełnosprawne. I wtedy trafił do nas Kuba. Problemem nie była jego niepełnosprawność, tylko to, że był dzieckiem porzuconym. Kuba przeżył cudem, ponieważ Kuba jest z bliźniąt, gdzie brat jego był zdrowy i mama chciała dokonać aborcji selektywnej i jej tego odmówiono. I on się tylko dzięki temu urodził. No i został w szpitalu. My przyjęliśmy go, jak miał 16 miesięcy. 5 lat temu urodziła się nam córeczka z zespołem Edwardsa, który jest tak zwaną wadą letalną. I było wiadomo, że ona nie przeżyje długo, więc przeszła w tak zwaną opiekę paliatywną. I to jest coś niezwykłego, dlatego że naprawdę ja spotykałam wielu rodziców, którzy mieli ten problem w ciąży, dowiadywali się o tej strasznej diagnozie i nie mieli żadnego innego rozwiązania. Jedynym rozwiązaniem było po prostu pozbądźcie się problemu. Takie słyszeli opinie. A opieka paliatywna polega na tym, że traktujemy z godnością tego człowieka i pozwalamy mu z godnością odejść. Zdanie mojej męża jest takie, że po prostu tylko Bóg ma do tego prawo, aby stwierdzić, kiedy życie ludzkie się kończy. Mamy trójkę dzieci niepełnosprawnych i trójkę pełnosprawnych i wszystkie, każde z nich ma taką samą wartość.
Myślę, że dla Polski, dla naszego społeczeństwa promowanie dobrych wartości, wartości życia jest niezwykle ważne. To, w jakim świecie, w jakich wartościach będą żyły nasze dzieci, wnuki, w jakich my żyjemy, to decyduje o przyszłości Polski.